Pani senator, jak się podobała debata?
Debata podobała mi się, dlatego że każdy miał szansę na własne wypowiedzi, każdy miał szansę na przedstawienie i programu swojej partii, i swoich własnych przemyśleń czy planów.
Jaka Pani zdaniem będzie przyszłość polskiej służby zdrowia?
Mam nadzieję, że coraz lepsza. Na pewno będę w tym kierunku pracowała i w swoim zawodzie, i jeżeli zostanę wybrana do Senatu, to również w komisjach senackich.
Co Pani na do widzenia swoim wyborcom przed ciszą wyborczą przekaże?
Chciałabym swoich wyborców prosić o to, żeby poszli na wybory, żeby nie kierowali się dobrymi czy złymi sondażami i żeby traktowali tych wszystkich, którzy startują, jako osoby, które swoje obietnice chcą spełniać, bo ja to, co obiecuję, że zrobię, mam zamiar spełnić i Prawo i Sprawiedliwość myślę, że troszeczkę zmieniło realia do tej pory traktowania polityków, bo politycy do tej pory byli traktowani jako tacy, którzy wszystko obiecają, a później spełnią tylko to, co muszą. Natomiast my chcemy spełnić to, co obiecujemy.